Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Cały ten wstyd. To tytuł wywiadu pani redaktor Marty Rudowicz z panią psycholog Joanną Chmurą. Tematem wywiadu jest wstyd. Każdy z nas czegoś się wstydzi. Wstyd stoi za większością naszych lęków, z którymi się zmagamy. Na szczęście możemy się nauczyć tego, jak oswajać wstyd, żeby żyć bardziej na własnych zasadach. Posłuchajcie Państwo tego interesującego wywiadu. Pani redaktor Marta Rudowicz. Zastanawiam się, czy życie bez wstydu jest w ogóle możliwe. Pani psycholog Joanna Chmura. Wstyd, czyli lęk przed oceną, jest emocją podobnie jak smutek, bez której nie da się żyć. Wszyscy go doświadczamy, choć z różną intensywnością i w różnych obszarach. To, że go odczuwamy, jest normalne, ale to, jaki ma wpływ na nasze życie, zależy od nas. Możemy go zagłuszać, jak wszystkie niewygodne uczucia, na przykład tłumiąc, stosując używki, sięgając po przemoc, co daje jedynie krótkofalową ulgę. Albo możemy się też przyjrzeć temu wstydowi i zaopiekować się nim. Jesteś specjalistką od wstydu. Uczyłaś się o nim u samej doktor Brené Brown, amerykańskiej badaczki wstydu i odwagi z Uniwersytetu Houston. Ciekawa jestem, czym dla ciebie jest wstyd. Zacznę od tego, że paradoksalnie to właśnie wstyd sprawił, że całkowicie zmieniłam swoje życie prywatne i zawodowe. Wstyd zmusił mnie do pracy ze swoimi lękami. Dał mi siłę, by zmierzyć się z moim wieloletnim problemem związanym z zaburzeniem odżywiania i skierował na zupełnie nową ścieżkę zawodową właśnie u samej doktor Brown. Wniósł naprawdę dużo dobrych rzeczy w moje życie. Czyli wstyd może być pozytywny? Jak najbardziej, jeśli tylko mamy odwagę stanąć z nim oko w oko. Wstyd zaprasza nas do ważnej transformacji, która może pięknie zaowocować w naszym życiu. Nieuświadomiony i pozostawiony bez opieki blokuje nas przed zabraniem głosu na zebraniu, wyjściem w kostiumie na plażę, wejściem w nowy związek, zmianą pracy. Niszczy nasze chęci i marzenia. Jeśli ktoś marzy o tym, aby nauczyć się tańczyć, ale jest bardzo wstydliwą osobą, to jest duże prawdopodobieństwo, że nigdy nie zrealizuje tej potrzeby. Już na etapie zapisywania się na kurs przegra walkę ze swoim wewnętrznym krytykiem, który podpowiada mu setki wstydliwych powodów, aby porzucić ten pomysł.
Zaczynając od tego, że jest już za stary, a kończąc na tym, że nie ma wysportowanego ciała. Wstyd często nas zatrzymuje w blokach startowych i nie pozwala zrobić kroku naprzód. Czego najbardziej się wstydzimy? Pyta pani redaktor Marta Rodowicz. Pani psycholog Joanna Chmura odpowiada. Kobiety wstydzą się nieco innych rzeczy, mężczyźni innych. Według badań doktor Brené Brown kobiety najbardziej wstydzą się swojego wyglądu, kwestii związanych z macierzyństwem, zarówno tego, że nie mają dzieci, jak i tego, jakimi są matkami, oraz posiadania i wyrażania własnego zdania. Do trzech najważniejszych męskich wstydów zaliczają się wstyd przed okazywaniem uczuć, wstyd dotyczący tego, jak inni oceniają ich status materialny oraz wstyd przed niewiedzą. Mówisz o ciele. W rankingu kobiecych wstydów wygląd zajmuje najwyższe miejsce. Kobiece ciało podlega wiecznym ocenom. Jesteśmy za młode, za stare, za grube, za chude, za ładne, za brzydkie. Nieważne, czy prezentujesz coś na zebraniu służbowym, czy uprawiasz seks, twój wygląd poddawany jest osądom. Albo robi to ktoś z zewnątrz, albo twój krytyk wewnętrzny. Wychowanie, religia, media, a nawet pewne słowa przez lata utwierdzały nas tylko w deficytach dotyczących naszego wyglądu. Dlatego skupiamy się zdecydowanie bardziej na niedoskonałościach, zamiast przytulić swoje ciało czy podziękować mu, że jest zdrowe. W kwestii wstydu związanego z ciałem mamy jeszcze dużo pracy do zrobienia na wielu poziomach: społecznym, politycznym, nawet relacji między samymi kobietami. Małe dzieci nie wstydzą się niczego. Jako dorośli jesteśmy przepełnieni wstydem. Dlaczego? To wynika z wielu czynników. Największy wpływ ma oczywiście wychowanie. Ewolucyjnie wstyd to uczucie, które ma przypominać nam o tym, że przynależność do stada jest najważniejsza, że nie możemy robić rzeczy, które są w kontrze do tego, co uznawane jest za nasze. To, co jest nasze albo nie nasze, kształtowane jest przez społeczeństwo, kulturę i religię, w której dorastamy. Być może wychowywaliśmy się w domu, w którym nie wolno było ubierać sukienek, albo w domu, w którym wolno było tylko ubierać sukienki. Wychodzić wieczorem albo nie. Wydawać pieniądze albo tylko oszczędzać.
Jest takie piękne powiedzenie po angielsku. Shame is personal. Co w wolnym tłumaczeniu można przełożyć: każdy ma swój własny wstyd. I zależy on od szkoły, domu, wychowania, religii, wielu czynników. Uwierz mi, że przychodzą do mnie na warsztaty osoby, które wstydzą się, że są biedne, ale i takie, które wstydzą się, że są bogate. Wstyd jest naprawdę subiektywny. Z tego, co mówisz, wynika, że wstyd jest mocno związany z porównywaniem się. Bardzo. Jeśli jesteś podobna do innych, czujesz się bezpieczna. Jeśli nie, zaczynasz myśleć, że coś jest z tobą nie tak. Często, dopóki nie zmienisz środowiska, masz przeświadczenie, że odstajesz. Sama wychowywałam się w małej miejscowości pod Rzeszowem, gdzie z góry była ustalona ścieżka rozwoju dla młodych kobiet. Nauka, dom, mąż, dzieci. Oczywiście poszłam nią, jak wszyscy. I w pewnym momencie zorientowałam się, że to nie do końca moja droga. Zmieniłam ją, ale uznanie, że ta moja, choć inna, jest równie wartościowa, zajęło mi trochę czasu. Czyjaś ocena na nasz temat zawsze dotyka najboleśniej tego obszaru, z którymi sami mamy problem. Tak naprawdę nie do końca ważna jest nawet sama opinia, ale to, na jaką glebę ona trafia. I dlatego duża część pracy ze wstydem sprowadza się do tego, aby przyjrzeć się właśnie tej glebie, z której jesteśmy zbudowani. Zewnętrzny świat, choćby fakt, czy żyjemy w bardziej konserwatywnym czy liberalnym społeczeństwie, ma oczywiście na nas duży wpływ, ale siła wpływu samego wstydu zależy w największym stopniu od tego naszego wewnętrznego konstruktu. Pamiętasz, kiedy ostatni raz cię, się czegoś wstydziłaś? Wstyd towarzyszy ci jeszcze w życiu? Wstyd jest jak grawitacja. Jest ze mną zawsze. To, że wiem o nim więcej, pozwala mi łatwiej nim zarządzić. Wspominałam wcześniej o glebach, które nas tworzą. Moja jest wyjątkowo wrażliwa na tematy związane z ciałem. Baseny i plaże były i będą dla mnie wyzwaniem.
Przykład sprzed paru miesięcy. Byłam nad morzem. Był piękny, gorący dzień. Założyłam dwuczęściowy kostium, położyłam się na kocu. I słyszę nagle głos znajomego. Zagrajmy w siatkówkę. Moja pierwsza myśl: o nie, trzeba wstać i na pewno wszyscy będą się na mnie gapić. Tak właśnie działa wstyd. Wstyd mówi, że wszyscy będą patrzeć. A świat tak nie wygląda, bo ludzie są naprawdę zajęci swoimi sprawami. Zrobiłam więc szybką kalkulację w głowie. Mogę leżeć, co jest przyjemne, lub zagrać w ulubioną siatkówkę, co jest jeszcze bardziej przyjemne. Tylko tam czeka na mnie wstyd, który już dobrze znam. Wybrałam siatkówkę pomimo momentów, w których zastanawiałam się wspólnie z krytykiem wewnętrznym, jak w tym stroju wygląda moje ciało. Jakieś dwadzieścia lat temu nie wstałabym nawet z ręcznika. Dziesięć lat temu wstałabym, ale szybko położyłabym się z powrotem. Dziś gram w siatkówkę w dwuczęściowym kostiumie na plaży. Praca nad wstydem polega na oswajaniu go i unikaniu kosztów, które niepotrzebnie ponosimy. Od czego warto zacząć pracę ze wstydem? Zastanawia się pani redaktor Marta Rudowicz. Pani psycholog Joanna Chmura wyjaśnia. Przede wszystkim od uświadomienia sobie, czego tak naprawdę się wstydzimy. Osoba bardzo wstydliwa często nawet nie wie, że można żyć inaczej. Następnym krokiem jest zwracanie uwagi na to, w jakich momentach pojawia się to uczucie. Jeśli ktoś musi w pracy często prezentować coś na forum publicznym i w takich momentach zawsze paraliżuje go wstyd, może zapisać się na szkolenie z wystąpień publicznych albo terapię, aby zacząć tym uczuciem zarządzać. Wspomniałaś, że do pracy ze wstydem potrzebna jest odwaga. Skąd ją wziąć? Jeśli ktoś mi mówi, że odwaga oznacza brak odczuwania lęku, to się z tym nie zgadzam. Odwagą jest właśnie zaakceptować lęk i coś z nim robić. Na szczęście odwaga jest umiejętnością, którą możemy nabywać i rozwijać. Niestety albo stety, jedyną drogą, aby tę odwagę w sobie zbudować, jest działanie. Trzeba pójść na tę pierwszą lekcję tańca, spróbować powiedzieć pierwsze zdanie w innym języku. W odwadze, jak we wszystkim, trzeba się ćwiczyć. Odwaga, podobnie jak wstyd, jest osobista. I musimy pamiętać, że dla każdego odwaga znaczy coś zupełnie innego.
Odważanie się to wychodzenie poza osławioną już strefę komfortu. Trzeba jednak pamiętać, że obok strefy dyskomfortu, w której nie do końca jest nam wygodnie, ale najbardziej się rozwijamy, jest też strefa paniki, w której tracimy grunt pod nogami. Jeśli przez lata nie wychodziłaś w kostiumie na plażę, to na początek wyjdź w kostiumie i spodenkach, aby oswoić się ze swoim wstydem. Wyjście od razu w kusym bikini może okazać się zbyt trudnym i zamykającym doświadczeniem. To od czego zacząć oswajać ten wstyd? Pyta pani redaktor Marta Rudowicz. Pani psycholog Joanna Chmura odpowiada. Od szukania momentów, w których czujesz się na tyle komfortowy, komfortowo, aby zacząć się odważać. Jeśli chcesz w końcu zdobyć się na odwagę zabierania głosu na forum publicznym, zacznij od zabierania go w kręgu ludzi, z którymi dobrze się czujesz. Możesz nawet powiedzieć to przy nich głośno. Hej, dziś na kolacji będę ćwiczyć zabieranie głosu na forum. Czytaj książki, oglądaj dokumenty, słuchaj podcastów, które dają ci dostęp do inspirujących historii innych osób, które być może miały to samo wyzwanie. Są różne narzędzia. Ja jestem zwolenniczką psychoterapii, która pomaga nam zrozumieć, skąd tak naprawdę bierze się też nasz osobisty wstyd, a potem daje narzędzia, żeby sobie z nim radzić. Kiedy słyszysz słowo bezwstydne, to myślisz sobie wyzwolony, ale słowo bezwstydny jest o jakiejś krainie, która dla mnie nie istnieje. Wstyd towarzyszy nam zawsze. Nawet doświadczonemu aktorowi czy piosenkarzowi trudno jest po raz setny wyjść na scenę bez poczucia wstydu, czyli bez choćby minimalnego lęku przed oceną. Metą w pracy ze wstydem jest raczej nauczenie się z nim żyć, tak samo jak ze smutkiem czy z radością. Paradoksalnie życie z radością jest równie trudne, bo tak samo jak nie wiemy, jak obrabiać wstyd, nie wiemy, jak żyć radośnie. Terapie często koncentrują się na tych trudnych emocjach, a okazuje się, że z tymi jasnymi też mamy nieraz pod górę. Ale to już inna historia. To tyle w wywiadzie.
Zatytułowany Cały ten wstyd. Dziękujemy pani redaktor Marcie Rudowicz za przeprowadzenie tego wywiadu. Dziękujemy pani psycholog Joannie Chmurze za ekspercką wiedzę na temat wstydu. Po tym wywiadzie mam nadzieję, że wszyscy przestaniemy się wstydzić, że się wstydzimy. Pani Joanna Chmura, psycholożka specjalizująca się w tematyce emocji, w tym wstydu i odwagi, twórczyni platformy rozwojowej on my way kropka p l, narzędzia online wspierającego w procesie zmian. Autorka bestsellera To nawet lepiej. Jak obracać trudności w szanse. Pozwólcie Państwo, że jeszcze raz y, przypomnę y, to angielskie piękne y, określenie shame is personal. Każdy ma swój własny wstyd. I jeszcze raz słowa pa- ekspertki pani psycholog Joanny Chmury. Wstyd, czyli lęk przed oceną, jest emocją, podobnie jak smutek, bez której nie da się żyć. Wszyscy go doświadczamy, choć z różną intensywnością i w różnych obszarach. To, że go odczuwamy, jest normalne, ale to, jaki ma wpływ na nasze życie, zależy od nas. Dobrze jest słyszeć od ekspertki w tematyce emocji, wstydu i odwagi, że wstyd jest czymś absolutnie normalnym. Każdy z nas lepiej się czuje, jeśli czuje normalnie. To tyle na dzień dzisiejszy. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.